W siłę cywilizacyjną Polski. Tak? To z tego względu przy każdej debacie budżetowej bronimy tych pozycji. Udało nam się właściwie w pojedynkę, tak, uchronić przed likwidacją drugi program radia i TVP Kultura. To oczywiście nie jest zagadnienie, które interesuje wyborców w momencie, w którym podejmują decyzje kluczowe w wyborach, ale to jest niezwykle istotne zagadnienie, dlatego że rozwój kultury, rozwój edukacji, rozwój nauki jest tym zasobem, który decydować będzie o naszej sile, o sile młodego pokolenia, o sile Polski w następnych latach. Ale ważniejszy jest przykład makro. Tak? Ten wielki błąd, który częstokroć popełniali politycy i popełniały środowiska intelektualne w dwudziestoleciu, polegał na tym, że tendencja wolnościowa nie zawierała sojuszu z myśleniem państwowym. Że ci, którzy upominali się o wolność gospodarczą, nie mieli kultury państwowej. Nie rozumieli, że dobre państwo wspomaga wolność, wspomaga dynamikę społeczeństwa. Tak? Niektórzy do tego dochodzili bardzo długo. Pamiętamy wszyscy ewolucję jednego z najwybitniejszych umysłów w skali światowej, najgłośniejszych, Fukuyamy, który wieńczył koniec historii 20 lat temu, a ostatnio napisał książkę, iż jakość instytucji państwowych jest czymś niezwykle istotnym z punktu widzenia rozwoju cywilizacyjnego i ekonomicznego. My jesteśmy w dobrej sytuacji, dlatego że polski konserwatyzm na długo przed Fukuyamą rozwiązał ten problem. Tak? Dobre państwo jest sojusznikiem wolności. My jesteśmy... Dziś Polska ma najbardziej wolnościową partię polityczną. Tak? Nikt przecież nie głosi, nie ośmieli się głosić 16% PIT-u, likwidacji KRUS-u i poważnej zmiany mundurowych przywilejów emerytalnych. Dziś Polska ma najbardziej wolnościową inicjatywę polityczną. A jednocześnie formację, która jest formacją państwową, która uważa, iż trzeba zrobić to wielkie małżeństwo między dynamiką wolności, dynamiką społeczną, a dobrymi instytucjami. Pan marszałek Ludwik Dorn mówił o tym naszym nowatorskim pomyśle o ustawach programujących, czyli tych ustawach, które będą dla wszystkich dawać gwarancję, iż zmiana społeczna, zmiana ekonomiczna nie pójdzie na marne, że będzie miała swoje konsekwencje także po stronie wydatków. Nasze przesłanie konstytucyjne, które jest bardzo wyraźnie określone w dokumencie, nad którym będziemy dyskutować przez najbliższe parę miesięcy, to jest nowatorskie ujęcie tego, co wyraża klasyczna myśl europejska, bo klasyczna myśl europejska, począwszy od czasów starożytnych, zawsze stawiała na ustrój mieszany, na ustrój, który premiuje przywództwo, który otwiera pole dla kompetentnych i który oznacza rywalizację demokratyczną. W tym przesłaniu konstytucyjnym jest premia dla przywództwa, jest rozwiązanie, które zmusza do przywództwa, bo silna prezydentura, która bierze odpowiedzialność za politykę kraju, to jest gwarancja tego, iż nie będzie polityki bez przywództwa, nie będzie polityki bez unikania odpowiedzialności. Jest pole dla ludzi kompetentnych i pole dla ekspertów na każdym szczeblu życia publicznego, ale także mamy tam pomysł, aby zbudować stałą instytucję. Stałą instytucję, gdzie głos ekspercki będzie stale obecny w polityce państwowej. I wreszcie są te pomysły na otwarcie rywalizacji demokratycznej, na to, by skończyć z wojną totalną przy pomocy masowej reklamy politycznej za pieniądze podatników. Jest stawka na wybory większościowe, a ściśle rzecz biorąc na to, aby ten czynnik w postaci wyborów większościowych w większym stopniu wprowadzić do prawa wyborczego. I jest wreszcie coś, czego się w Polsce bano, bo bano się werdyktu społeczeństwa. Jest referendum ustawodawcze jako instytucja prawdziwa, to znaczy jest możliwość przyjmowania ustaw w drodze głosowania powszechnego. I jest też zasada, iż umowy międzynarodowe o szczególnym znaczeniu mogą być akceptowane tylko w formie referendum. Dlaczego? Czy to jest jakaś miłość do ludowładztwa? Absolutnie nie. To jest przekonanie, iż trzeba wyciągnąć konsekwencje z doświadczenia demokratycznego i podnieść poprzeczkę, podnieść wymogi, jakie powinny spełniać partie polityczne. Referendum to jest instytucja, która podnosi wymogi dla klasy politycznej i nie pozwala na to, by partie kradły suwerenność narodową.
I wreszcie jest klucz trzeci do dobrej polityki. Bardzo dziękuję panu prezesowi Polaczkowi, że tak energetycznie i mocno przedstawił nasze przesłanie i wspomniał o naszym przyjacielu, o Piotrku Krzywickim, o którym nie możemy myśleć bez wzruszenia. Na pewno ci z nas, którzy znają go od bardzo dawna, wciąż są pod wpływem jego odejścia. Piotrek był osobą skromną, ale był uosobieniem pozytywnego patrioty. On się cieszył wtedy, kiedy polskie sprawy szły naprzód. Tak? W planie, w wymiarze konkretnym. Nie wtedy, kiedy było głośno, tylko wtedy, kiedy było dobrze. I takiego patriotyzmu uczył nas wielokrotnie Jan Paweł II. Tak? Wtedy, kiedy kanonizował świętą Jadwigę, mówił za Wyspiańskim: niech polski czyn będzie kreatywny, niech będzie stały, niech buduje, niech łączy. Ten rok, który 9 dni temu się rozpoczął, będzie wyjątkowy nie tylko ze względów rocznicowych, ale także z tego względu, że dojdzie do beatyfikacji Jana Pawła II. Wszystko na to wskazuje. I aż by się chciało, żeby to poruszenie serc i energia duchowa, która na pewno wtedy przypłynie, nie była chwilowa, żeby znalazła swój wyraz także w strefie społecznej i publicznej. Będziemy pracować w tym celu. Będziemy pracować po to, by rzeczywiście następne 10 lat Polski niepodległej były czasem dobrym dla Polski, były złotą dekadą. Będziemy robić wszystko, by Polsce dodać siły. Dziękuję bardzo.